Tend the earth, is to forget ourselves. Well, maybe some have, but a few of us still know. You gotta be willing to put in the time, make the sacrifices, and the hard choices. The job's got its perks, don't get me wrong. The sweet smell of the morning dew, the way the warm sun and the cool breeze can dance across your skin. But don't think it's a game. The farm's got a way of sorting the wheat from the chaff. Just remember to keep your wits about you.
Greetings, gamers around the Today, we're unveiling the digital entertainment with our carefully selected list of the top 10 most anticipated games of 2024.
You fall, you get back up again. Because this is more than just a job. It's a calling. Who else would choose to wake up early in the morning, tear up their hands working in the fields all day, and then spend the evening planning how they're going to do it all over again, better tomorrow?
Each title on this isn't just a game, it's a portal to new worlds and experiences. Odyssey Together. Kinguin, the global digital marketplace where you can buy games, software, and various types of digital content. And today, exploring the best video games.
Day after day,
What do we? That said, let's begin.
season after season,
Kicking off our list, we have Stalker 2.
year after year.
The game is the long-awaited sequel that mixes elements of horror and survival in a post-apocalyptic setting.
That's a calling that's never ending. It stretches far forward and back from us as long as farmers have been tending this earth.
The game's world is both obscure and beautiful, drawing players into a radioactive wasteland known as the Zone.
And farmers will be around as long as such a thing exists.
Here, players face a variety of anomalies, gather unique artifacts, and encounter supernatural threats.
Tomorrow is secured by those willing to dirty their hands today.
Stalker 2 impresses with its advanced physics, realistic day-night transitions, and a gripping narrative that immerses players in its environment.
So when you feel alone out there in the field, just remember you're not.
The game is a standout for its environmental storytelling and ability to deeply engage players in its world. Also, the visual side looks stunning.
Think about all those that have come before you
And now, we dive into the legendary MMO, World of Warcraft: The War Within.
and all those that'll follow.
This expansion revitalizes classic WoW gameplay by delving deeper into its rich lore and expanding the story in
Plant today, harvest tomorrow.
Mhm.
exciting ways. It's the first part of a trilogy called the World Soul Saga.
Mhm.
Players can vast close to the world core, get involved in Azeroth's complex political landscape, act with new races and classes.
Soil, tend the earth, is to forget ourselves.
War Within brings fresh mechanics to the table, an updated user interface, new hero classes, story, enriches the Warcraft universe's lore, making it a transformative experience for the series.
Well, maybe some have, but a few of us still know. You gotta be willing to put in the time, the sacrifices, and the hard choices. The job's got its perks, don't get me wrong.
Next on our list is Hades 2, journey back into the carefully designed underworld.
The sweet smell of the morning dew, the way the warm sun and the cool breeze can dance across your skin.
Building upon the success of the first game, this sequel introduces a new protagonist whose backstory is intricately woven with the pantheon of Greek mythology.
But don't think it's a game.
The game promises a deeper narrative experience, a wide array of weapons,
The farm's got a way of sorting the wheat from the chaff.
Dobry.
and a host of new enemies that challenge
Dobry, dobry.
Dobry.
players every turn.
Just remember to keep your wits about you.
With procedurally generated levels, players are guaranteed a unique experience
W ogóle wiem, jak zrobić te dwie kamerki, jakby coś.
Wiem, wysłałeś mi, widziałem.
each playthrough. The game's art style and character-driven storytelling are poised to
You get back up again. Because this is more than just a job.
Witam sobie.
captivate players once more.
It's a calling.
Dopiero ze szkoły wróciłem.
Who else would choose to wake up early in the
Suicide Squad: Kill the Justice
Ze
morning, dirty their
League.
szkoły?
hands working in the
A!
This game
fields all day,
W szkole byłem.
flips the superhero genre
and then spend the evening
Co?
on its head.
planning how they're gonna do it all again,
W szkole byłem.
Players step into the shoes of anti-hero in a precisely designed open-world metropolis.
better tomorrow?
Aha.
Each character, from Harley Quinn's dynamic combat style to Deadshot's sharpshooting abilities, offers a distinct gameplay experience.
Już mówiłem wam wczoraj, że mnie nie będzie.
The narrative is filled with dark humor and surprising twists, where the squad faces off against a corrupted Justice League.
Season after season, year after year.
Nie wiem, bo dzisiaj stałem na tym, że
This game promises a thrilling and
That's a calling that's never ending.
myślałem, że ty w szkole.
storyline, chaos with humor.
It stretches far forward and back from us as long as farmers have been tending this earth.
Skull and Bones, an adventure that brings the golden age of piracy to life.
And farmers will be around as long as such a thing exists.
This open-world game focuses on naval combat, exploration, and survival on the high seas.
Wiesz?
Tomorrow is secured by those willing to dirty their hands today.
Players can tailor their ships, engage in strategic battles against rival pirates, formidable allies.
So when you feel alone out there in the field,
The game rich single-player campaign,
Naprawdę nie wiedziałem, że ty w szkole dzisiaj.
just remember you're not.
dynamic multiplayer mode, set in a world where every horizon brings
Ty chyba w innym kraju mieszkasz, co nie?
Nie, w Polsce.
danger and discovery. Skull and Bones stands out as a must-play title for fans of maritime adventures.
Aha. To ty w szkole, a ja nie w szkole.
Think about all those that have come before you
To jest dla mnie dziwne.
Final Fantasy VII Rebirth, the legacy
Nie, bo to jest taka zaoczna.
Co?
of gaming's
and all those
Zaoczna.
most loved RPG.
that'll follow.
This second edition in the
Dla dorosłych.
Plant today, harvest tomorrow.
FF7 remake expands on the story, unexplored areas of Midgar beyond.
Chyba, że.
Players will enhanced gameplay mechanics and deeper character development.
Ja witam serdecznie.
The game features visual, a fully orchestrated soundtrack, and a narrative that delves into the complexities of its iconic character. Final Fantasy VII Rebirth.
O, to jest tu zrobiono.
Nie mamy o czym gadać, przestań mi już te pytania zadawać.
Tak.
Chodź, choć byłeś słodki jak pina colada, save
Sebek, nareszcie wszystko
Pada.
lambada.
normalnie słychać.
Nie mamy o czym gadać, przestań mi już te pytania zadawać.
No nareszcie.
Chodź, choć byłeś słodki jak pina colada, save lambada.
Pada.
Oni patrzą się na mnie, bo wyglądam ładnie, na sobie perfumy Dior. Twój diabelski wzrok mocno Nie mamy o czym gadać, przestań mi już te pytania zadawać, choć byłeś słodki jak pina colada.
Daj, to czasowo. Spójrz. Tu lambada.
Nie mamy o czym gadać, przestań mi już te pytania zadawać, choć byłeś słodki jak pina colada.
O czym ja zadawać. Na kolada. Idu lambada. Okej, ściszę.
Oni patrzą się na mnie, bo wyglądam ładnie, na sobie perfumy Dior.
Mikołaj Laszczyk. Siema Antek.
Diabelski wzrok mocno onieśmiela mnie, ale chcę być sama w tę noc.
Ale gdy muzyki lecą teraz.
Nie zawrócisz mi w głowie, mam za sobą toxic love.
Siema Mikołaj Leszczyk.
Chyba znasz już odpowiedź, więc krzyczę głośne stop. Pytasz, co u mnie, a u mnie baila, baila.
La baila.
Pytasz, co u mnie, a u mnie baila, baila. Nie mamy przestań mi już te pytania zadawać, choć byłeś słodki jak pina colada.
O czym gadać? Pytania zadawać. Spójrz! Jak pina colada. Idu lambada.
Nie mamy o czym gadać, przestań mi już te pytania zadawać, choć byłeś słodki jak pina colada.
Colada. Idu lambada.
Pytasz, co u mnie, ja nie odpowiadam.
Nie? A u mnie bardzo dobrze.
Baila, baila, baila.
Baila, baila, baila.
Pytasz, co u mnie, ja nie odpowiadam.
A u mnie baila, baila.
Baila, baila. Stop, nie mamy przestań mi już te pytania
O czym gadać? Te pytania zadawać. Spójrz,
choć byłeś słodki jak pina colada.
na kolana. Idu lambada.
Nie mamy o czym gadać, przestań mi już te pytania zadawać, choć byłeś słodki jak pina colada.
I koniec. Wyślij mi zdjęcie, Mikołaj Leszczyk.
Mikołaj Laszczyk. Każę ci, kordzie co złowił.
Jeszcze raz puszczam tę muzykę.
Nie mamy o czym gadać, przestań mi już te pytania zadawać, choć byłeś słodki jak pina colada.
Pytania zadawać, spójrz. Jak wina kolana. Pindu lambada.
Nie mamy o czym gadać, przestań mi już te pytania zadawać, choć byłeś słodki jak pina colada.
Wybieram jeszcze jedną. Kolana. Lambada.
Oni patrzą się na mnie, bo wyglądam ładnie, na sobie perfumy Dior.
Wygląda ładnie. Dior.
Twój diabelski wzrok mocno onieśmiela mnie, ale chcę być sama w tę noc. Nie zawrócisz mi w głowie, mam za sobą toxic love.
A? Nie, teraz. Cześć?
Jestem, jestem, jestem.
To dobrze.
I świat oglądam.
A.
Heksagony montuję.
Uwaga.
Oporowcy razem z nami, jazda opór całą noc.
Całą noc.
Całą ekipą zgrani, my mamy w sobie tą moc.
Kobietą moc.
Nie ma przystoju, bo wszyscy w akcji.
Swoją w akcji.
Każdy z nas to uwielbia, nikt nie ma wakacji.
<coughs> Ale chłopie.
Nie chwal Ursusa stary przed zachodem słońca.
Chłodem słońca.
Bizona przechwaliłem, psuje się bez końca.
Paliłem.
Słońce doskwiera, a więc trzeba w pole jechać. Ruszam jako pierwszy na wsi, nie ma na co czekać. A więc jazda, włącz kogut, niech sąsiad widzi opór.
Włącz kogut. Opór.
To pole, nie ogród, proszę dajcie mi spokój.
Ach, te kolejne reklamy.
Nie mam dzisiaj czasu, ludzie, nie będę odbierać. Każdy dobry oporowiec idzie siano zbierać. Oporowcy razem z nami, jazda opór całą noc. Całą ekipą zgrani, my mamy w sobie tą moc. Nie ma przystoju, bo wszyscy w akcji.
Kurde.
Każdy z nas to uwielbia, nikt nie ma wakacji.
Mikołaj Laszczyk.
Dziękuję, fajna.
Nie mów głośno o tym, ile masz hektarów. Zlecą się panny chętne na kilka dolarów. Każdy prawdziwy oporowiec dobrze o tym wie.
Papara. Nie.
Wszystko inne jak rolnictwo tak nie liczy się. A więc jazda, włącz kogut, niech sąsiad widzi opór. To pole, nie ogród, proszę dajcie mi spokój.
Opór.
Nie mam dzisiaj czasu, ludzie, nie będę odbierać.
Ej, chodźcie na, chodź na Max 4.
Każdy dobry oporowiec idzie siano zbierać. Oporowcy razem z nami, jazda opór całą noc. Całą ekipą zgrani, my mamy w sobie tą moc. Nie ma przystoju, bo wszyscy w akcji. Każdy z nas to uwielbia, nikt nie ma wakacji.
Mikołaj Laszczyk. Ogólnie to waży 1 333 091 kg.
Boże, to fajnie. Całodobowo.
Mikołaj Laszczyk.
Siema.
Chyba, bo nie wiem.
Siema.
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 Żeby to jeszcze wpuść.
A?
Nic, mówię do siebie.
Nie mamy o czym gadać, przestań mi już.
Ale to już było.
A siebie.
No.
Mikołaj Laszczyk. Masz poprawną.
Dziękuję. Chciałem w ogóle. Tu. No. Tu, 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 tu. Tu, tu. Właśnie.
Chodź tu, mała, na kolano.
Tu, chodź na kolano.
Chodź, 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 balet ze mną to nie jest to samo. Z tobą wyląduję na Milano.
To nie wiem, Mikołaj. To mój serwer.
Mikołaj Laszczyk.
Pragnę ciebie, o ta, twoje ciało to jest raj.
Czy ja mogę z wami gadać?
O.
To wysłałem.
Seniorita, zapraszam cię na vipa vipa.
A.
To nie stypa, lecimy razem w tripa tripa. Mała, chodź tu zagramy w grę, później pójdziemy gdzieś na date. Ubiorę się jak gentleman, uwielbiam każdą z twoich cech. Siedzi w skarbie i zapomnijmy o jutrze. Będziesz dzisiaj tylko ze mną, bo to kocham, a nie muszę. To ty jesteś moja w głowie czuję pustkę, przemierzymy
Kielichy nas.
Mikołaj Laszczyk.
cały świat, chcę na twej twarzy widzieć uśmiech.
Ja mogę.
Chodź tu mała na
No nie wiem, bo to nie mój serwer, ale mogę cię na razie zaprosić.
Chodź, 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 balet ze mną to nie jest to samo. Z tobą wyląduję na Milano.
Tak, muszę dać tę piosenkę.
Pragnę ciebie, o ta, twoje ciało to jest raj. Tu śledzę twój każdy ruch, nie przebije żaden wróg.
Mikołaj Laszczyk. Dobra.
Obserwuję cały klub, dam ponosić każdą z dróg.
No, tak, chwilę.
Ej, ej, patrzą wszyscy, jak przemierzam z tobą miasto. I zawsze twardo trzymam swego tak jak quattro.
Dobra.
Tu mała na kolano.
Podaj mu też subika, Mikołaj Laszczyk, jakbyś mógł.
Chodź, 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 balet ze mną to nie jest to samo. Z tobą wyląduję na Milano, na Milano, na
Ja?
Nie ty.
Milano.
<laughs>
Do widza mówi.
Chodź tu mała na kolano.
No, aha, bo ja jestem pod mapą.
Chodź, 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 balet ze mną to nie jest to samo. Z tobą wyląduję na Milano.
U mnie leci muza Milano.
Pragnę ciebie, o ta, twoje ciało to jest raj.
Mam. No dobrze. Zaraz koniec piosenki, moi mili. Ile posłamy z nich?
Chodź tu mała na kolano. Chodź, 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 balet ze mną to nie jest to samo.
Chodź, chodź, chodź to.
Z tobą wyląduję na Milano.
Mamo.
Pragnę ciebie, o ta.
Ostatnia, puszczam już piosenki takie.
Tak mi lagowało.
Na stół, robimy tu na...
Cichy na stół, my robimy tu nastrój.
Mikołaj Laszczyk. Ej, a jak ja mam się zweryfikować?
A gdzie to jest weryfikacja? A wyślij mi screena ten. Mikołaj Laszczyk. Screena jak tam masz. Dobra.
Zaraz pójdziemy na dno, by stanąć pośród gwiazd i sięgnąć jeszcze wyżej. Dla siebie mieć ten świat spośród wszystkich cyfr. Jesteśmy takie same, choć tu dwa
Nastrój.
czujemy smak magii, która płynie w nas. Daj mi tylko słowo, a wypiję z tobą jeszcze jeden raz, by znowu żyć.
O,
Dwa kielichy na stół, robimy tu nastrój.
na stół. O, mamy, czekajcie.
Czujemy smak magii, która płynie w nas. Daj mi tylko słowo, a wypiję z tobą jeszcze jeden raz, by znowu żyć.
To poprzez telefon musisz. No. Tak. Teraz, bo to jest na stół. Żeby z tego na
Czujemy smak magii, która płynie w nas. Daj mi tylko słowo, a wypiję z tobą jeszcze jeden raz, by znowu żyć. Dwa kielichy na stół, robimy tu nastrój. Czujemy smak magii, która płynie w nas. Daj mi tylko słowo, a wypiję z tobą jeszcze jeden raz, by znowu żyć. Światło jest cienie za kotarą, tym skazidła jak cygaro. Słyszę głosy, jakby za mną, a na stole karty tarot. I krew mgieł na tłok myśli tańczą szale, idzie niespokojna noc.
Mikołaj Laszczyk. Możesz PV.
No już.
Zaraz pójdziemy na dno, by stanąć pośród gwiazd i sięgnąć jeszcze wyżej.
A, to na razie nie, dobra.
Dla siebie mieć ten świat spośród wszystkich cyfr.
Już to...
Jesteśmy takie same, choć tu ze mną grać. Dwa kielichy
Musisz się zweryfikować poprzez numer telefonu, wiesz?
Mikołaj Laszczyk. Ok.
<clears throat> I tyle.
My tu nastrój! Kryso!
No.
To taki smutny.
A?
To taki smutny, że nic nie gada chłop.
A, Beniga. <laughs> Kupię kurwa. Jest one.
A ja gram w Euro Trucka, ok.
Żywe.
Mam piosenki swoich.
Będę musiał odcinek na streamie mój magazyn
Nastrój, my tu robimy nastrój. Tak.
dzisiaj.
A słowo, a słowo. Ten raz. Na stół.
5,
Robimy tu nastrój. Smak.
Mikołaj Laszczyk. Ej, ale ja nie mam numeru.
Aha, to lipa, nie możesz, wiesz? Tak będę się zweryfikować.
A co, kto chce się zweryfikować? Może bym mu pomógł jakoś.
Taki, Boże, młody wędkarz.
A co, chce robić live'y?
On chce się zweryfikować na Discordzie, ale nie może.
No, nie wiem, jak to naprawić. Mi mama nie zweryfikowało, jak podałem mu telefonu.
Ale on nie ma telefonu, numeru.
Mikołaj Laszczyk. Ej, ile da radę?
No to nie wiem.
Nie wiem, nie powiem ci, bo nie wiem. Mi się pisze, że telefon, więc chyba na telefon musisz.
Mikołaj Laszczyk. Mam telefon.
A po co? Nie trzeba weryfikować numeru telefonu, żeby Discorda używać.
Ale mi to pisze, mi to wysłał tak, że wiesz co trzeba to robić, przeczytać. Okay. Musisz najpierw zweryfikować swoją tożsamość poprzez telefon, aby wysłać wiadomość na tym serwerze.
No to nie wiem.
Daddy. Ej, właśnie, muszę to zobaczyć jeszcze na tym.
Kurwa, masło.
Powiem ma. No. O, jest!
Mikołaj Laszczyk.
O, bierze.
To co w tym razie?
Nie wiem.
Ja znajdę. Nie wiem. No i tak. Nie wiem, czy to 54 zepsuli wersję, czy co?
A co ci się dzieje?
No nie ma drogi.
To mogło się zepsuć.
Aż ci chyba screena wyślę.
To też zobaczę. O.
Co to za test? Chyba, że nawet... Patrz, no patrz, patrz, już ci wysłał nawet.
LOL?
I o to chodzi.
Lol.
Okej. Nie pytam.
No a ludzie sobie normalnie chodzą, jakby była droga.
A, może pewnie coś się zepsuli. Tej wersji.
Nie wiem. Nie wiem dlaczego. Tak, ale przez coś.
All around the world, farmers know farming.
Trochę. Kurde, ETS nagle zepsuł się. Marka.